Zatrzymałyśmy się, słuchajcie, przy drodze, przy jakimś takim niedokończonym budynku. Będziemy robić urbex w Hiszpanii. Jak nie wiecie, co to urbex, to jest właśnie łażenie po takich, po takich miejscach. Z zachowaniem bezpieczeństwa. Wow! Trafiłyśmy na ślub do Marbelli. O, oni już pod kościołem stoją z piwkami. Ciekawe. Możecie sobie popatrzeć, jak wyglądają ludzie tutaj, jak oni się ubierają na ślub. Ale fajnie. Zamknęli drzwi. I teraz oni wszyscy goście między sobą się przytulają i dają sobie buziaczki. A nie widać w ogóle panny młodej i pana młodego. Co za ciekawe obyczaje. Zatrzymaliśmy się, słuchajcie, po drodze w Marbelli. Po drodze do Malagi. Bo z Rondy przemieszczamy się teraz do Malagi na kilka dni. No i ta Marbella, powiem wam, że całkiem ładna. Co prawda zjadłyśmy niedobre ciurosy. To były moje pierwsze ciurosy w życiu. Ale mam dostać jeszcze jedno od Zuzi. Na pocieszenie. No ja sobie za nie zapłacę. A Marbella ładna.
Słuchajcie, Iga Świątek właśnie wygrała French Open. Odpaliliśmy telewizor. Pięknie. Oj, i hymn nasz gra. I flaga Polski. Zuzia, ja już chcę do domu. Moi drodzy, Malaga nocą. Ze spiżową mocą. To jest, słuchajcie, urząd miasta. Taki fajnie podświetlony. Słuchajcie, parkingi w Maladze są bardzo ciasne, więc żeby ten pan z tej strony mnie nie porysował, zaparkowałam maksymalnie blisko tego słupka. No i teraz będzie misja wyjazd. Jej, wyzwanie! Oczywiście bezawaryjnie udało się wyjechać. Hyundai cały i zdrowy. Ale ogólnie powiem wam, że ci kierowcy w Hiszpanii... Uff, <laughs> troszkę...
Sama przed chwilą prawie przyjechać na czerwonym.
To nie pójdzie do vloga. Jeski. Dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj była Malaga nocą ze spiżową mocą, a dzisiaj jest Malaga w ciągu dnia. I naszym pierwszym przystankiem był taki obiekt, który nazywa się Alcazaba. I jeżeli uważnie oglądacie moje vlogi, to pamiętacie, że mój przewodnik z wycieczki kładowej po y, okolicach południowej Portugalii mówił, że y, wszystko, co na tych właśnie terenach południowej Portugalii i Hiszpanii zaczyna się od Al, to jest pozostałość po y, arabskich nazwach. No i y, Alcazaba z arabskiego to cytadela. No jest to taki obiekt tutaj w Maladze numer jeden na liście do zwiedzania. I ogólnie jest sławny dlatego, że ma bardzo długą historię, bo powstawał w jedenastym wieku. Potem, jak większość obiektów na terenie południowej Hiszpanii, był e, troszkę pod władzą Arabów, potem znowu Hiszpanów i tak dalej. Tam się w nim wymieniali. Więc oprócz tego, że miał takie funkcje obronne, to potem, jak przez ten czas, kiedy był pod władzą Arabów, e, zostały tam dorobione takie typowe dla tych arabskich obiektów e, takie patio, fontanny, ogrody i tak dalej. Więc jest tam po prostu ładnie. Oprócz tego, że gołąb się ślizga.
Gołąb się ślizga.
Oprócz tego, że były funkcje obronne.
Jeszcze z istotnych informacji o tym Alcazaba. Obok jest taki zamek, na który nie wejdziemy, bo jest dzisiaj bardzo gorąco i tam się długo idzie w górę. Ale w niedzielę wejście, przynajmniej do Alcazaba, jest za darmo. Za zero złotych. To znaczy za zero euro. Jeszcze Polska nie podbiła Hiszpanii. Wielka Polska. Ale walutą w Hiszpanii nie jest złotówka.
No nie. Ale jak e, pomnożysz, to zero. Przez to cztery sześćdziesiąt.
A mogę podzielić?
Nie można podzielić przez zero.
Cholero. Koniec tego zwiedzania, słuchajcie, bo trzeba poplażować też trochę. To są też wakacje w końcu, nie?
Trzy.
I claro. Słuchajcie, jeśli chodzi o plażę w Hiszpanii, to podobnie jak w Polsce, tylko nie ma parawanów. To znaczy, no ładniejsze są tu plaże, bo Zuzia mnie tutaj po poprawia. Ale chodzi mi o to, że dużo ludzi. Ale to taka akurat na taką trafiłyśmy. Nie chciałam się szukać za bardzo takich, wiecie, dzikich plaż. Już nie ma dzikich plaż, na których zbierałam bursztyny. Jesteśmy z Zuzią w więzieniu. Nie, nieprawda. Jest taki zamek tutaj obok i jest hałas. Jest taki zamek, który zajechaliśmy, żeby obejrzeć, ale jest zamknięty. A poza tym to jest czci Kolumba, a jak już wiemy, to z tym Kolumbem to jest taki śliski temat. Więc Więc tak miało być, że jest zamknięte, no.
Jest.
Słuchajcie, nasz gość specjalny nas opuszcza. To jest szybka akcja.
Pa, pa. Pa.
Pa, pa. Zostawiam Zuzię na lotnisku w Maladze. Jadę dalej do mojego noclegu. Przede mną cztery godziny drogi, przed Zuzią cztery godziny lotu.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich fanów.
Pa, Zuzia.
Pa.